Cześć, witajcie na kanale Zrób to sam. Dzisiaj mam dla Was filmik z mydłem. W roli głównej będę robić mydło. Tutaj mam foremkę własnoręcznie zrobioną w jednym z ostatnich filmików. Foremka jest zrobiona na bazie ciasteczka Oreo. I właśnie w takim kształcie zrobię dzisiaj mydło. Tutaj już mam przygotowaną specjalną masę mydlaną. To jest takie plastyczne mydło, które się rozpuszcza. Tutaj mam barwnik do mydła, to jest różowy barwnik, czyli wyjdzie mi różowe ciasteczko z tym barwnikiem. I do tego oczywiście mam dzbanek, ponieważ to mydło trzeba najpierw rozpuścić w mikrofali. Wkłada się tutaj właśnie mydło, które teraz jest twarde, do mikrofali, do dzbaneczka i wkłada do mikrofali na chwilę, a potem do foremki. I teraz mydło idzie do mikrofali, żeby się rozpuścić. Tak wygląda rozpuszczone. Dodaję barwnika różowego. Bardzo apetyczny kolor. Wypełniam tą masą foremkę. Jeśli chodzi o ilość tej masy, to trochę przesadziłam, więc wyciągnęłam foremkę do kostek do lodu, ludziki Lego i wypełniłam jeszcze, tutaj mi starczyło na tą foremkę, czyli będę mieć właśnie takie mydełka. Trzeba poczekać 2 godziny, aż mydło zastygnie. Moje już zastygło i wyciągam, zobaczę, jaki jest efekt. Szczerze mówiąc, bardzo mi się podoba. Jestem pod wrażeniem tej foremki, którą udało mi się zrobić, ale też tego mydła. Tutaj widać wszystkie detale i szczegóły. Naprawdę wydaje mi się, że wyszło całkiem nieźle. Wygląda jak prawdziwe ciasteczko, tylko że różowe, a nie czarne jak zazwyczaj. I super, mam dwa mydełka w kształcie ciasteczek Oreo. Zobaczymy, jak wyszły mydlane ludziki Lego. Ten wyszedł całkiem dobrze. Wydaje mi się, że ta masa mydlana to jest bardzo dobre rozwiązanie. Sprawdza się w foremkach silikonowych. W każdym razie tutaj mi bardzo dużo tych mydełek różnych wyszło. Jeszcze nie wiem, co z nimi zrobię, ale jestem bardzo zadowolona z efektu. Mam nadzieję, że Wam również się podoba. Bardzo symetryczne, ładne kształty. Zachęcam Was do subskrypcji naszego kanału. Zapraszam Was również do oglądania innych filmików na naszym kanale. Znajdziecie tu dużo pomysłów na temat rzeczy, które można zrobić samemu. Do następnego razu. Cześć!